Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.
Ja nazywam się Ola Pruszyńska, a to jest program UZ Nawigator, czyli przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Są już dzisiaj z nami gościnie Sara Niemiec i Wiktoria Burczyńska z Koła Naukowego Inżynierii Biomedycznej Biomedus. Cześć dziewczyny.
Cześć.
I zanim przejdziemy do rozmowy, to poinformuję Was, że Uniwersytet Zielonogórski dorobił się kolejnej bachantki, BiegUZka, bo tak jej na imię, stanęła w Parku Poetów na cześć biegu dla transplantacji popularnego w regionie. I czas na materiał z odsłonięcia bachantki, który przygotowała Mirella Grzyb.
Spotykamy się dzisiaj na wydarzeniu, które będzie pokazywało naszą nową bachantkę, piątego bachusika na Uniwersytecie Zielonogórskim. Bachantka powstała w bardzo przyjaznych okolicznościach, bowiem upamiętnia 10. jubileuszowy bieg dla transplantacji, który miał miejsce w maju tego roku. Ale dzisiejsza data jest nieprzypadkowa, bowiem wczoraj przypadło święto Międzynarodowego Dnia Transplantacji i Dawstwa Narządów, więc dlatego dzisiaj spotykamy się w Parku Poetów. Miejsce postawienia bachantki jest tuż przy trasie właśnie biegu dla transplantacji, żeby upamiętniać to wydarzenie i szerzyć ideę transplantacji, aby wszyscy wiedzieli, że jak niestety stanie nam się coś, to oddajmy te narządy po śmierci, ponieważ to jest bardzo cenny dar i każdy naprawdę w bardzo mocny sposób na niego liczy, jeżeli przychodzi taka potrzeba.
Transplantacja to nie tylko przeszczep nerki, to także wątroba, to szpik kostny, to dawstwo krwi. My o tym najbardziej zapominamy, że możemy być dzisiaj dawcą na co dzień, tylko odważmy się, powiedzmy tak, jestem odpowiedzialny, mam oświadczenie woli, powiedziałem swojej rodzinie i startuję, biegam, ćwiczę, staram się żyć aktywnie po to, żeby móc właśnie powiedzieć, że za każdym razem transplantacja, jestem na tak.
Ja namawiam wszystkich, żeby sami przyszli, zobaczyli. Na pewno biegaczka, zdrowa sylwetka, uśmiechnięta, z sercem na dłoni, więc myślę, że się spodoba widzom. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie obrażała.
Bardzo się cieszę, że to kolejna bachantka, kolejna kobieta w tym gronie bachusów zielonogórskich. Cieszę się również z tego, że dalej podkreślamy, jak ważna jest transplantacja i szczególnie w dzisiejszym dniu, dniu dla transplantacji. Bachantka, która myślę, że będzie miała cudowne imię, <laughs> związane właśnie z naszą inicjatywą. Także co tu dużo mówić, cieszę się bardzo, że jest to kolejna figurka, która stanie na terenie Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Dajcie znać w komentarzach, czy bachantka BiegUZka Wam się podoba.
W czwartkowy wieczór Uniwersytet Zielonogórski tętnił życiem, właściwie kampus A Uniwersytetu Zielonogórskiego, bo studenci spotkali się, by wspólnie świętować Halloween i zanurzyć się w świecie planszówek. Akademickie Koło Kultury Studenckiej we współpracy z Zielonogórskim Klubem Fantastyki Ad Astra przygotowało wydarzenie pełne rywalizacji, śmiechu i zabawy. Zobaczmy, jak bawili się uczestnicy tej nie do końca strasznej, ale wesołej nocy. Znajdujemy się właśnie na kampusie A Uniwersytetu Zielonogórskiego i opowiedz, co tutaj się dzieje.
Cześć, witajcie serdecznie. Z tej strony Złota Rybka z Akademickiego Koła Kultury Studenckiej, a dzieje się halloweenowa integracja planszówkowa, którą mieliśmy przyjemność zorganizować z Ad Astrą, z Klubem Fantastyki. Aktualnie dzieją się gra terenowa, zmagania planszówkowe i konkurs na najlepsze przebranie, w którym mam nadzieję coś uda mi się wygrać. A nagrody są super, bo od Urzędu Miasta otrzymaliśmy zielonogórskie Monopoly, także warto się postarać i fajnie przebrać.
I to nie jest pierwsza edycja tego wydarzenia.
To jest aktualnie już chyba trzecia integracja planszówkowa, którą jako koło mamy przyjemność organizować. Cieszą się one dużą popularnością wśród studentów i stanowią fajną perspektywę do tego, by spotykać i poznawać się w takich sprzyjających temu okolicznościach. Także cieszymy się, że to się przyjmuje i bardzo też dziękujemy uczelni za możliwość zorganizowania takich przedsięwzięć.
Ad Astra na zaproszenie Koła Studenckiego przyszliśmy dzisiaj jako współorganizatorzy z naszymi grami planszowymi, aby dla studentów przygotować fajny wieczór z grami planszowymi.
W co grasz i czy ci się podoba?
No, w Azul i na razie się uczymy jeszcze.
A na czym polega ta gra?
Na układaniu kafelków, coś takiego.
Gramy dzisiaj z koleżanką w Wirusa. I myślę, że bardzo fajna gra, spodobała mi się i myślę, że kupię ją sobie do domu.
Na czym polega?
Trzeba zebrać 3 zdrowe organy i wtedy się wygrywa grę.
Gramy w Munchkina. Grałem już całkiem sporo w tę grę, no bo też ją posiadam w domu. Ale tak, no to głównie polega na zdobyciu poziomów, pokonywaniu potworów, zdobywaniu ekwipunku, zdobywaniu różnych klas, ras, rzucaniu klątw na przeciwnika, albo otrzymywaniu klątw. Taka fajna gra na kilka osób. A no.
A za kogo się przebrałeś?
Za sługę płomienia z gry Sea of Thieves.
O, ciekawa gra, pierwszy raz próbuję. Walczy to o potwory i tam mamy swoje skarby jako bronie i swoje postaci różne rozwijamy.
A za co się przebrałeś?
Za mumię, za Miora z hotelu Transylwanii.
Studenci nie dość, że wytężyli swoje umysły podczas grania w planszówki, to też przebrali się halloweenowo i wzięli udział w konkursie na najlepsze przebranie. Dziewczyny, rozmawiam z Wiktorią Burczyńską i Sarą Niemiec z Koła Naukowego Inżynierii Biomedycznej Biomedus. No i zacznijmy od tego, czym zajmuje się wasze koło.
Nasze koło ogólnie ma szeroki zakres działań. W tej chwili najbardziej takie projekty, które podjęłyśmy, to są Pomocna Łapa i Fizjokids. Pomocna Łapa to taki projekt, w którym pomagamy pieskom bez kończyny, no, robimy dla nich po prostu protezę, żeby mogły, no, szczególnie na starość, lepiej chodzić, bo niestety im starszy jest piesek, tym gorzej sobie radzi z tą utraconą kończyną. I właśnie mamy też ten drugi projekt Fizjokids, który ma na zadaniu poprawić tą postawę u dzieci w wieku przedszkolnym.
Czyli Fizjokids jest tym nowszym projektem, bo też wiem, że wystartował od września, a Pomocna Łapa wcześniej gdzieś tam była realizowana.
Tak. Pomocna Łapa jest już realizowana długo, bo od ponad roku. W tej chwili robimy protezę dla pieska Krokusa z koleżanką właśnie. Były już stworzone trzy takie, że tak powiem, projekty tej protezy. Trzecia już pasuje na pieska, jednak behawioralnie on się jeszcze uczy, żeby do niej się dostosowywać, więc bardzo możliwe, że spróbujemy jeszcze kolejny projekt zrobić, żeby było mu po prostu łatwiej.
Czyli można powiedzieć, że niesiecie pomoc nie tylko ludziom, ale też zwierzętom. No i właśnie jak to wygląda, jeśli chodzi o Fizjokids, bo projekt wystartował od września. Jeszcze jak rozmawiałam z dziewczynami z waszego koła w wakacje, to mówiły, że nie mogą zdradzić, jakiej szkole dokładnie będziecie pomagać i czy się udaje?
Tak, projekt jest realizowany, prężnie działamy, chodzimy do przedszkola, ćwiczymy z dziećmi. I ogólnie jeżeli chodzi o inżynierię biomedyczną, czyli nasz kierunek, no mamy okazję właśnie sprawdzić postawę dzieci, mamy do dyspozycji matę tensometryczną, która nam ułatwi tą pracę, ale też w projekcie biorą udział dziewczyny z fizjoterapii i to jest okazja dla nich, żeby faktycznie mieć kontakt z potencjalnym pacjentem i mieć okazję właśnie przećwiczyć różne rzeczy z tymi dzieciakami i zadbać o to, żeby miały prawidłową postawę.
Ale też z tego, co widziałam, nie przebywacie tylko w tym przedszkolu i pomagacie dzieciom, ale też jeździcie na różne konferencje, szkolenia, choćby do Warszawy, tak?
Tak, ostatnio właśnie było szkolenie z tej maty tensometrycznej, którą mamy i pojechały od nas właśnie z kierunku dwie dziewczyny, żeby właśnie bardziej zagłębić się w temat i wiedzieć, jak prawidłowo użyć maty tensometryczną i co potem z tymi informacjami zrobić.
Czyli poza tym, że pomagacie, to też same uczycie się podczas tego projektu, no bo z maty chyba nie umiałyście korzystać. To jest też to jest takie urządzenie, o którym pierwszy raz w życiu w ogóle słyszałam.
Tak, ja też wcześniej nie słyszałam o czymś takim, więc no, to pokazuje, że właśnie należenie do koła naukowego daje nowe możliwości i możemy się uczyć nowych rzeczy.
A na czym wygląda ta pomoc, którą niesiecie dzieciom?
Ona ogólnie polega na tym, że najpierw dziewczyny z fizjoterapii były na takich zajęciach, gdzie obserwowały dzieci, jak one się ruszają, czy może mają jakieś już problemy. Zapisywały to właśnie, później dokonywały badania takiego bardziej szczegółowego i będzie to też robione przy rodzicach. Będzie stworzona taka karta dziecka, która będzie uzupełniana, właśnie będziemy sprawdzać, czy są jakieś postępy, czy nie. Właśnie okazało się, że bardzo dużo dzieci ogólnie z tego przedszkola ma jakieś już problemy niestety z postawą, więc działamy w tym kierunku, żeby było jak najlepiej.
A czy dzieci mogą zapisać się do tego projektu, czy na razie działacie na bazie jednego przedszkola?
Na razie działamy na bazie jednego przedszkola testowego, zobaczymy, jak nam pójdzie, że tak powiem. Bardzo chciałybyśmy się rozwijać w tym kierunku, bo jest to, myślę, bardzo przyszłościowy projekt i bardzo chciałybyśmy pomóc jak największej ilości przedszkoli, ale zobaczymy właśnie, jak w tym nam pójdzie. Myślę, że wszyscy są jak najbardziej zadowoleni, i rodzice, i pani dyrektorka, więc idzie to w bardzo dobrą stronę.
A na czym polega właśnie pomoc z użyciem platformy tensometrycznej, czy maty tensometrycznej? W końcu nie wiem, jak to się do końca nazywa.
Ta mata bada nacisk stóp na podłoże i przez to właśnie jesteśmy w stanie określić potencjalne wady postawy na przykład.
Czyli takie zaawansowane urządzenie.
Tak.
I jeśli chodzi o tę pomoc, to czy zdarzało się, że na przykład rodzice nie spodziewali się, że ich dzieci mogą mieć takie problemy? Jak ogólnie rodzice reagują na to?
Ogólnie rodzice, no, myślę, że są też zaskoczeni tym, że jest taki projekt. Jak byłyśmy na przykład na zebraniach, to reagowali pozytywnie. Bardzo się cieszyli, że taki projekt jest, że przyjdziemy właśnie poobserwować dzieci. No, myślę, że jest to szok dla rodziców, bo jednak no, w takim wieku przedszkolnym raczej nikt nie spodziewa się, że już występują takie problemy, ale najlepiej zapobiegać właśnie jak najszybciej takim wadom postawy.
I macie jakieś rady dla osób, które być może nie wiedzą, że ich dziecko może mieć wadę postawy, a wiecie, jak mu pomóc?
Myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest obserwowanie kolan przede wszystkim, bo też dzieci czasami jak mają jakieś wady, to te kolanka się tak do siebie zbliżają po prostu.
Co obserwować?
Ale myślę, że najlepiej po prostu skierować się do specjalisty, żeby je zbadał, bo to jednak najlepsze <laughs> rozwiązanie.
Ile osób liczy wasze koło?
W tym momencie około 15. Zgłosiło się do nas też parę nowych osób z pierwszego roku, także inżynierii biomedycznej właśnie, więc jak najbardziej zapraszamy, bo jeśli ktoś ma jakiś pomysł albo projekt, z którym chciałby się zgłosić, to jak najbardziej zapraszam. Jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje.
Czyli nie trzeba studiować tych okołomedycznych kierunków, żeby dołączyć do waszego koła?
Nie, nie trzeba. Jeśli ktoś ma ochotę, to naprawdę <laughs> zapraszamy.
Bo mnie właśnie zastanawia, czy to nie jest trochę mało, bo bardzo mało osób liczy wasze koło, jak na to, jak ambitne projekty macie. Nie obawiacie się właśnie tego, że może wam zabraknąć rąk do pracy?
Rąk nie brakuje, ale jest to fakt, że na przykład projekt Fizjokids pochłania dużo naszego wolnego czasu, bo jednak no, trzeba chodzić do tego przedszkola, ćwiczyć z tymi dziećmi.
Czy jeździć na konferencje?
Tak, zgadza się, więc no, przydałoby się parę nowych osób, <laughs> nie ukrywam, ale no właśnie to jest kwestia tego, że nie trzeba być na studiach tych okołomedycznych, tak jak powiedziałaś, tylko właśnie bardziej kwestia pomysłu na to, co można zrobić w kole i takiej inicjatywy, chęci pomocy po prostu.
A uważacie, że same studia pomagają Wam przy realizowaniu tych projektów? Dają Wam jakąś wiedzę, która przydaje się przy realizacji projektów?
Tak, mi ogromnie wiedza ze studiów pomogła właśnie przy projekcie Pomocna Łapa, ponieważ te projekty protez były w oprogramowaniu CAD projektowane, dlatego no, tego się uczymy na zajęciach i no, myślę, że bardzo się to przydaje.
Dziękuję Wam, dziewczyny, za rozmowę. To była Wiktoria Burczyńska i Sara Niemiec z Koła Naukowego Biomedus. Oglądaliście i słuchaliście programu UZ Nawigator. Ja nazywam się Ola Pruszyńska i prowadziłam dla Was dzisiaj ten program.
UZ Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. UZ Nawigator. Jesteś u celu.